Maja Staśko to bezkompromisowa aktywistka, która działa przeciwko przemocy. Nitro to agresywny idol internetowy, który atakując niegotowych na agresywną konfrontację ludzi, robi show. Jest to szkodliwe, ale ciekawe do oglądania i przyciąga widzów, którzy są często ofiarami przemocy w domu, w pracy czy w szkole. Poczucie bycia w drużynie oprawcy pozwala widzowi uciec od codzienności i poczuć, jakby był po drugiej stronie tego przemocowego muru, że nie jest ofiarą, tylko oprawcą. Klepsydra to twórca populistycznego kontentu, który nagrał materiał o Mai Staśko i materiał o Nitro. Dziś zamierzam zmiażdżyć te filmy. Najpierw film o Nitro. Na samym początku Klepsydra przedstawia go jako...
To jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskim internecie.
Mówi, że ogromna ilość jego pozytywnych cech
Charyzma, bezkompromisowość, cięty język sprawiają, że zdobył zarówno rzeszę wiernych fanów, jak i licznych przeciwników. Jego działalność wpłynęła na całe pokolenie widzów.
to jest bardzo ważne. Miał wpływ na pokolenia widzów. Dalej opowiada, jak za dzieciaka haratał w gałę, był bystry zdolniacha i że był oprawcą.
Przejawiał zainteresowanie różnymi dyscyplinami sportowymi, z judo, szermierką, a ostatecznie z piłką nożną potrafił zdawać kolejne klasy bez większych trudności. Miał swój okres bycia oprawcą w stosunku do nauczycieli i uczniów.
Oprawca to kolejne hasło do zapisania. Dalej przechodzi do wspomnienia początków kariery YouTube'owej i znowu buduje personę Nitra, twierdząc, że ma skrajnie mocne opinie, wręcz populistyczne.
Sergiusz nie unika trudnych tematów, często wypowiada się w sposób zdecydowany, wręcz populistyczny.
Podkreśla również siłę jego widowni.
Widzowie doceniają jego bezpośredniość i autentyczność, co sprawia, że jego społeczność jest niezwykle zżyta z twórcą i przede wszystkim sami ze sobą.
Zapiszmy ten populizm na marginesie. Dalej Klepsydra wspomina pierwszą konkretną patologię Nitra. Opowiada o jego wulgarnych telefonach, na których się wybił i bagatelizuje ich znaczenie, mówiąc, że nie było to takie złe, że taki wtedy był klimat.
Zdobywając pierwszą popularność dzięki serii zabawnych telefonów i pranków.
I ja właśnie nie wiem, czy mam wystarczająco grubego, żeby mnie nie bolało.
W tamtym czasie podobne treści były bardzo popularne, telefony raczej akurat do wielkich występków nie należały.
To, że klimat już taki był, to żadne usprawiedliwienie. Fakty są takie, że Nitro wykorzystał toksyczne trendy i na tej fali urósł. Czy mógł to zrobić każdy? Oczywiście, że tak, ale zrobił to Nitro. Zebrał z tego profit i powinien zebrać za to odpowiedzialność. Na tym polega wolność. Potem Klepsydra opowiada o dramie z Disem, związku Nitra, historii Rich Zone, współpracy z Facebookiem, karierze we Freak Fightach, marce odzieżowej i sponsorowaniu przez niego e-sportu. To ponownie chwalenie i ocieplanie jego wizerunku, ale nieordynarne, nie rozgrzebujmy tego. Dalej mamy wspomnienie o dożywotnim banie na YouTube dla Nitra, zapublikowanie pomimo blokady czasowej.
Oba jego kanały zostały permanentnie zbanowane, a YouTube stał się drugą platformą, na której Nitro otrzymał dożywotniego bana, ponieważ wcześniej podobna sytuacja miała miejsce na Twitchu. Decyzja o zablokowaniu go jest świadoma, a podczas tego zawieszenia twórca Próbował obejść egzekwowanie zasad i używał innego kanału do publikowania treści, w wyniku czego oba kanały zostały zamknięte. To, co jest jednak najważniejsze, to timing momentu bana Nitrozyniaka. piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zostaje wypuszczony film na kanale Nie wiem, ale się dowiem, analiza działalności Nitrozyniaka.
I banie dla jego dziewczyny za regularne występy Nitra na kanale, którego była właścicielem.
Obecność Sergiusza na kanale Sandry budziła ogromne kontrowersje. Wydawało się, że jego partnerka balansowała na granicy złamania regulaminu YouTube, a przez kilka miesięcy władze platformy nie reagowały na te występy, aż w końcu kanał Slitty został również zbanowany. Powody nałożonej kary nie są do końca jasne nawet dla samego Sergiusza.
Klepsydra jest dorosły, więc doskonale powinien rozumieć różnicę między gościnnym występem, omówieniem postaci, a byciem prowadzącym czy współprowadzącym kanału.
Czy na pewno Nitro został zbanowany tylko i wyłącznie za to, że był na kanale Sandry? Jest to absolutnie bez sensu, bo w takim razie ja powinienem dostać bana, Nie wiem, ale się dowiem powinien dostać bana, Krzysztof Stanowski powinien dostać bana.
Jednak udaje, że nie wie, dlaczego kanał Sandry został zbanowany, a materiały na temat Nitra nie usuwają kanałów innych twórców.
Rzeczywiście Nitro pojawiał się u niej najczęściej, ale to nie zmienia faktu, że to dalej ona prowadziła ten kanał.
To sugerowanie jakiejś niejasności, spisku w sytuacji, która jest niezwykle klarowna, bo sam Klepsydra stwierdza, że kanał Sandry działał na granicy regulaminu.
Balansowała na granicy złamania regulaminu YouTube.
Potem Klepsydra mówi o banie od Riot, przez który Nitro odsunął się od esportu.
Ban przez Riot. Riot doszedł do wniosku, że właściciel pompy przejawiał toksyczne działania na przestrzeni ostatnich miesięcy, to jednocześnie sforsowało Nitro do odsunięcia się ze sceny lolowej. Każdy z graczy zdecydowanie chwalił Nitro, przede wszystkim za to, że był on jednym z niewielu właścicielów organizacji, która płaciła na czas.
Przedstawia to jako coś negatywnego, bo płacił ludziom. Znowu, Klepsydra w sposób lekceważący opowiada o wybrykach Nitra, natomiast wpisuje go w idealistyczną figurę pracodawcy, mówiąc o tym, że płacił ludziom. Dalej, ataki na dzieci ze strony Nitra nazywane są przez Klepsydrę kontrowersyjnymi.
Kwestia ataków na dzieci, która była bardzo kontrowersyjnym tematem. Nitro otwarcie krytykował ataki na swojego syna, jednocześnie sam kierując swoje działania w sposób, który często uderzał w dzieci innych.
Czemu pachy nie ogoliłaś? A, dobra, to tłuszcz, sorry.
Według ortograf kropka p l kontrowersyjny to taki, który wywołuje różne zdania i rozbieżne opinie. Nie pozwala na jednoznaczną ocenę. Więc czy atakowanie małych dzieci przez dorosłego chłopa jest kontrowersyjne? Czy nawet w tak najprostszej rzeczy Klepsydra nie potrafi stanowczo skrytykować swojego idola? Jak niestety widać, tak. Później Klepsydra wspomina o znajomości z Mają Staśko, nie mówiąc o niej nic, jedynie przytaczając ukierunkowane pytanie Nitra do Mai.
Czy płeć jest wyznacznikiem tego, e, że argumenty są trafne i dyskusja jest na poziomie?
Oczywiście, że płeć jest wyznacznikiem jakości argumentów w niektórych dyskusjach. Na przykład dyskusja między Nitrem a Klepsydrą o jakości usług ginekologicznych w Polsce byłaby bezwartościowa. Dlatego, że nie mają absolutnie żadnego doświadczenia w korzystaniu z tych usług. Mogliby co najwyżej poprzytaczać opinie kobiet. Pod koniec materiału na temat Nitra Klepsydra przytacza rzekomo ciekawą sytuację z udziałem Nitra i Tejkwana.
Popularni youtuberzy zostali skazani za wyzwiska i groźby karalne wobec sąsiadów, gdy Sergiusz Górski i Rafał Górniak transmitowali na żywo w wynajmowanym lokalu, a hałas przeszkadzał sąsiadom z małym dzieckiem. Gdy sąsiadka poprosiła o ciszę, spotkała się z obelgami, a jej mąż wyłączył bezpiecznik. Prokuratura twierdzi, że Tejkwan groził sąsiadom pobiciem i śmiercią, a Nitro wrócił z nożem i zniszczył jego rower.
To nie prokuratura twierdzi, tylko sąd skazał ich za to. Materiał jednak nie kończy się konkluzją, że Nitro jest przestępcą, tylko że jest charyzmatycznym gościem, który zyskuje przy bliższym poznaniu i któremu dobrze się wiedzie.
Mimo że są o nim dosyć negatywne opinie, to Nitro zdecydowanie zyskuje przy bliższym poznaniu się. Obecnie streamuje on na Kicku, gdzie ma naprawdę przyzwoite wyświetlenia. Nitro stricte na swój przydział finansowy raczej nie narzeka.
Teraz przeanalizujmy materiał o Mai. Maja nie jest przedstawiona tak jak Nitro jako najbardziej znana polska aktywistka, tylko jako...
Aktywistka, weganka oraz bardzo często w oczach ludzi hipokrytka.
Za kilka chwil Klepsydra twierdzi, że Maja nie walczy dobrze w sprawach, które wspiera, bo...
Spójrzcie między innymi na tą ankietę. Najgorszy influencer dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to Maja Staśko zajęła pierwsze miejsce, zgarniając ponad dwanaście tysięcy głosów.
I zadaje pytanie.
Czemu, skoro Maja Staśko walczy o te wszystkie rzeczy, które są tak bardzo wartościowe, ludzie tak bardzo jej nie lubią?
Odpowiem, dlatego że banda cwaniaków nadinterpretuje jej wypowiedzi i intencje, szukając poklasku i próbując szkodzić sprawie, dla której Maja walczy. Klepsydra pięknie to obrazuje.
To Robert Lewandowski odebrał nagrodę od prezydenta w zegarku o wartości mieszkania, o czym Maja Staśko napisała na swoim Twitterze. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pandemia. Ludzie tracą pracę, nie mają na czynsze, kobiety mieszkają ze swoimi oprawcami, czekając latami na mieszkania socjalne. Zegarek o wartości mieszkania.
Maja zaznacza, że problemem jest, że istnieje
Zegarek o wartości mieszkania.
odpowiedzi.
No i jak ma to zakłada? Ukradł komuś? Zarobił uczciwie i sobie kupił. Tak to działa. Maju, każdy ma prawo dysponować swoim czasem jak tylko chce. W momencie, gdy ty robiłaś rozróbę na mojej uczelni, Lewandowski zarabiał pieniądze i chwała mu za to.
Maja w kontekście odezwu na jej wpis wyraża opinię.
Żaden człowiek nie wypracowuje kilku milionów miesięcznie. To nie są pieniądze za pracę, bo żaden piłkarz nie pracuje kilkaset razy ciężej niż pielęgniarka. To jest fizycznie i czasowo niemożliwe, to nie jest sprawiedliwe.
Klepsydra się z nią zgadza.
Tak, to nie jest sprawiedliwe, ale to w żaden sposób nie powinno zabierać szansy Robertowi Lewandowskiemu na pokazywanie całego bogactwa, które ma na świecie
Lewandowski ma prawo afiszować się ze swoim bogactwem, tak samo jak każdy ma prawo wytykać mu to, że jest niesprawiedliwym społecznie, że w jego branży zarabia się tak dużo. Dalej w materiale Klepsydra wskazuje, że Maja zgadza się z
z osobą, którą najprawdopodobniej nienawidzi, czyli z Andrew Tate'em.
który podobnie jak ona twierdzi, że na luksusy mogą pozwolić sobie tylko ludzie, którzy kreują okoliczności tak, aby pasożytować na pracy innych ludzi. Andrew Tate twierdzi, że to niesprawiedliwe
Żadna normalnie pracująca osoba nie będzie w stanie zaoszczędzić na Bugatti w całym swoim życiu.
i Maja Staśko twierdzi, że to niesprawiedliwe. Ergo, Maja Staśko jest hipokrytką? No raczej nie, bo różnica między Mają a Andrew, handlarzem ludźmi Tate'em, leży w rozwiązaniach, jakie proponuje na ten problem. Maja twierdzi, że trzeba to zmienić, a Klepsydra i jemu podobni twierdzą, że się nie da, że nie trzeba, że nie można. Dalej Klepsydra opowiada o tym, że niby Maja trzymała się blisko Nitra.
Maja Staśko przychodzi tylko i wyłącznie atencjonować i gdyby nie miał dwudziestu tysięcy widzów, to by nawet do niego nie przyszła.
Widzimy tu brak podstawowego researchu. Aktywizm to nie jest marketing. Aktywizm nie polega na zachęcaniu, tylko na pokazywaniu innego punktu widzenia. Aktywizm jest najlepszy, kiedy jest widowiskowy, kiedy jest głośny. Mówienie do przekonanych, grzeczne debatowanie to nie jest aktywizm. Mówienie do bandy, która jest przeciw tobie i skłanianie złych ludzi do obnażania swoich toksycznych zachowań i wytykanie tego palcem,
Coś już się staje otyłe i po prostu...
Coś mówisz o kobiecie.
Albo wielorybie.
to jest aktywizm. To właśnie robi Maja. Dalej Klepsydra wskazuje, że Maja skrytykowała marketing Ewy Chodakowskiej.
Wszystko przez promowanie idealnego ciała za pomocą filmików, w którym sportsmenka wyznała, że świetnie wygląda nie tylko na Instagramie, ale i w rzeczywistości.
Ewa wrzuca post, że wygląda zawsze idealnie.
Maja Staśko odpowiedziała jedynie: po aferze dotyczącej obrażania grubych ludzi i wywierania presji na kobiece ciała, to brzmi jak żart.
A Maja to krytykuje, podkreślając, że to kreowanie nierealistycznych standardów piękna.
Jest to tym bardziej zadziwiające z ust Mai Staśko, że wydaje się, że w tym przypadku Ewa Chodakowska i Maja Staśko walczą o tą samą rzecz.
YouTuber wmawia, że to hipokryzja, bo Ewa twierdzi, że chce motywować kobiety tak samo jak chce tego Maja. Problem w tym, że nie tak samo jak Maja. Ewa chce przede wszystkim sprzedawać swoje produkty i to, co robi, to marketing. Skutki tego marketingu mogą być albo pozytywne, albo negatywne. Maja krytykuje tę część marketingu Ewy, która długofalowo działa negatywnie dla dobrostanu kobiet. Następnie Klepsydra przywołuje kontrowersyjną recenzję zestawu maty, której nagranie zostało Mai zlecone. Była o tym mowa w wywiadzie z Mają w programie pierwszym polskiego YouTube'a.
Jeśli chodzi o tę gomatę, to przyznam szczerze, że ja wtedy pracowałam w firmie, która mhm. mi zlecała po prostu mhm. tego typu rzeczy, więc te mhm. zasięgi wszystkie, które z tego spłynęły, one mhm. nie, nie spłynęły do mnie. Znaczy do mnie spłynęło bardzo dużo hejtu, gróźb, no tak. to, tego wszystkiego, co straszne.
Natomiast no, firma rzeczywiście na tym skorzystała.
Opublikowanego przed komentowanym filmem. YouTuber o tym nie wspomina, zamiast tego mówi, że...
Maja Staśko jako weganka poszła do sieci McDonald's, kupiła sobie zestaw maty, tylko po to, żeby rzucić burgerem o podłogę, a następnie z pogardą w głosie powiedzieć, cytuję, ktoś to zje.
Potem twierdzi, że Maja nadinterpretuje znaczenie wersów z kawałka M C Maty.
Mata kilka miesięcy później odpowiedział jej w piosence M C, tak przynajmniej wydawało się Mai Staśko, że dokładnie o niej mówił Mata, kiedy nawinął w swoim kawałku: szanuję pracę, ty wylewasz matcha latte, głupia p***do. Jak sama Maja Staśko napisała, Mata dołączył do grona moich hejterów.
Według Klepsydry wersy nie odnoszą się do recenzji, którą nagrała, bo przecież ona nie wylewała maczy.
Tylko że tutaj jest o tyle duży problem, że sam trend na TikToku również był na temat wylewania matcha latte, a sama Maja Staśko tego nie zrobiła. Ale to nie o tobie. Chyba nie wylewałaś tego latte.
Jednak po pierwsze, Maja w recenzji stwierdza, że macza jest do wylania.
To jest też do wylania.
Po drugie, w przykładzie, który przytacza youtuber, Maja nie odnosi się bezpośrednio do wersów, tylko do nagłówka. Nagłówek twierdzi, że Mata ją disuje. Po trzecie, ten numer próbuje być o tej akcji promocyjnej. Więc jak najbardziej, Mata nawija również o Mai. Dalej Klepsydra wspomina o przemocy Stanowskiego wobec Mai Staśko.
Który wielokrotnie naśmiewał się z bohaterki naszego materiału na Twitterze.
Przytacza jego manipulacyjne, gaslightujące oskarżenie w lustrze, które jest bezpośrednim potwierdzeniem jego nienawistnych poglądów i zachowań.
Jestem regularnie oskarżany o seksizm, rasizm, dręczenie innych, znęcanie się psychiczne, sianie nienawiści, nieczułość na krzywdę zwierząt, rozpasanie i konsumpcjonizm. Tymczasem w rzeczywistości kocham psy.
YouTuber twierdzi, że Stanowski uderza w Maję jej własną bronią.
Krzysztof Stanowski wielokrotnie postanowił wbijać szpilki w Maję Staśko, używając jej własnej broni przeciwko niej.
Tylko że wytykanie palcem agresji to nie jest broń, tylko obrona. Krzysiu, Klepsydro, Sergiuszu, jeżeli po tym materiale ktoś napisze coś, co będzie wyzwiskami, życzeniem ci śmierci, groźbami, to nie wahaj się, tylko tych ludzi pozywaj. Jeżeli doświadczasz przemocy, to reaguj. Później Klepsydra komentuje epizod Mai we Freak Fightach. Tutaj obiektywnie trzeba przyznać, że krótkoterminowo to nie był dobry wizerunkowo ruch. To był ruch bardzo kontrowersyjny. Dziś minęło jednak sporo czasu od tych wydarzeń. Spójrzmy więc na nie z dzisiejszej perspektywy. Możliwie obiektywnie. Zarzuty, które w kontekście Mai we Freak Fightach przedstawia Klepsydra, to praca dla osoby, którą Maja nazwała seksistą,
Poszła bić się do federacji, której włodarzem jest facet, którego niejednokrotnie nazywała seksistą.
nieprzekazanie stu procent dochodu na cele charytatywne, niezłamanie tajemnicy handlowej i niewskazanie, ile zarobiła,
Sergiej z Wrocławia zadał kilka pytań Mai Staśko, między innymi czemu przekazuje tylko część kwoty za walkę.
Ile sobie wsadzasz do kiermany?
chciwość i pazerność na pieniądze,
Swoją chciwość i pazerność na pieniądze argumentowała tym, że ona czterdzieści tysięcy ze swojej gaży przekazuje na cele charytatywne.
hipokryzja, że niby Maja krytykuje ludzi, którzy chcą zarabiać duże pieniądze, a sama chce zarabiać duże pieniądze,
Maja Staśko łącznie dzięki walkom na High League przekazała prawie sto tysięcy złotych na cele charytatywne. W tym przypadku według mnie jest to dorabianie ideologii, by nie powiedzieć wprost, że po prostu chce się w kilka minut zgarniać naprawdę dobre pieniądze, czyli zrobić to, za co od dawna krytykuje na przykład Roberta Lewandowskiego.
I nieskorzystanie z propozycji Nitra, aby za dziesięć tysięcy wyjść do oktagonu w rytm jego utworu.
Sam Sergiusz również napisał na swoim Twitterze: chciałbym oficjalnie zaoferować Mai Staśko dziesięć tysięcy złotych na wybraną przez nią fundację, jeśli wyjdzie do mojej piosenki Trójkąt Bermudzki.
Uwaga, Maja nie jest i nie musi być świętsza od papieża. Nie mamy prawa wymagać od niej nieskazitelności. Fakty są takie, że jej działania nie wyrządziły nikomu krzywdy, na którą ta osoba by się wcześniej świadomie nie zgodziła. Jeżeli ktoś zgadza się na walkę, to zgadza się na to, że może odnieść jakieś obrażenia. Więc po kolei skonfrontujmy się ze stawianymi przez youtubera zarzutami. Pierwsze. Praca dla osoby, którą Maja nazwała seksistą. Czy to skandal, żeby pracować dla człowieka, którego się nie lubi, którego się nienawidzi? Hejterze Mai, czy żeby pracować w jakiejś firmie, musisz lubić swojego szefa, musisz lubić właściciela tej firmy? Jeżeli nie, to dlaczego wymagasz tego od Mai? Chciwość i pazerność na pieniądze. Żyjemy w kapitalizmie. Hejterze Mai, czy jeżeli dostałbyś intratną propozycję pracy, którą lubisz, dzięki której możesz pomóc finansowo ważnej dla ciebie inicjatywie, która jest niedofinansowana, to czy byś odmówił? To czemu krytykujesz za to Maję? Nieprzekazanie stu procent dochodu na cele charytatywne. Hejterze Mai, czy mieszkasz w beczce? Czy wszystkie pieniądze, które zarobisz, przekazujesz na cele dobroczynne? Czy krytykujesz banki i miliarderów za to, że nie przekazują stu procent swoich dochodów na dobroczynność? To dlaczego wymagasz tego od Mai? Niezłamanie tajemnicy handlowej i niewskazanie, ile zarobiła. Hejterze Mai, dlaczego nie naciskasz na federację, aby zdjęła z Mai klauzulę o poufności? Dlaczego? Rzekoma hipokryzja Mai, jakoby krytykowała ludzi, którzy chcą zarabiać duże pieniądze, a sama chce zarabiać duże pieniądze. Maja krytykuje nierówności społeczne. Nie to, że ktoś chce zarabiać duże pieniądze. Problemem jest zawłaszczanie owoców pracy pracowników, które doprowadzają do ubóstwa znacznej części ludzi. Ostatni zarzut: nieskorzystanie z propozycji Nitra, by za dziesięć tysięcy wyjść do oktagonu w rytm jego utworu. Hejterze Mai, przecież Nitro daje sto procent swoich dochodów na cele charytatywne, prawda? Inaczej okazałoby się, że jest hipokrytą, więc skoro i tak odda, to o czym my rozmawiamy? W kontekście tego zarzutu warto też podkreślić manipulację Klepsydry przy relacjonowaniu wymiany zdań między Nitrem a Mają.
Nitro zapłacił ponad trzydzieści tysięcy złotych, żeby wykupić sektor, który ma krzyczeć wypierdalaj na moje wejście, po czym proponuje mi dziesięć tysięcy, żebym wyszła do jego piosenki, Te czterdzieści tysięcy mogłyby uratować wiele żyć, ale dlatego typa lepiej próbować zniszczyć za nie życie. Nitro odpowiedział: kochanie, kupiłem bilety, które odsprzedałem za taką samą cenę widzom, którzy chcą kibicować Hani, Maciasowi i Kubie N. Maja oczywiście na to odpowiedziała, ale nie będę czytać całych tych konwersacji.
Przeczytajmy sobie to, czego Klepsydrze przypadkiem nie chciało się przeczytać. Teraz Nitro pisze, że bilety w sektorze to wcale nie za wyzywanie mnie w trakcie walki. Cóż, są nagrania, gdzie zapowiada, że w sektorze będą krzyki zajebać tą kurwę i wypierdalaj w moim kierunku. Jak się przestraszył i wycofuje iks de. Hejter to jednak ciężka robota. Podsumowując część związaną z występem Mai na galach freakfightowych, muszę przyznać, że był to ruch bardzo odważny i bardzo kontrowersyjny. Z pewnością spowodował w pierwszych chwilach ogromne oburzenie, jednak Maja końcowo wygrała wszystko. Nie chodzi tylko o walki, ale też o zasięgi jej idei, pieniądze, doświadczenie, które przekuła na książkę i przede wszystkim frajdę z treningów. A jedyne, co pozostało jej hejterom, to brandzlowanie się tym, że niby jest hipokrytką. Dalej, po kilku dobrych słowach o Mai, Klepsydra przytacza jej obronę kobiety, która została zwolniona za nienoszenie stanika w pracy na produkcji.
Postanowiła bronić dziewczyny, która została zwolniona z pracy za brak stanika. Jak sama napisała, w komentarzach seksizm i mentalność niewolników, którzy dają szefowi kontrolować swoją bieliznę. Szkoda tylko, że nie wspomniała o tym, że sam szef wspomniał do tej dziewczyny wcześniej, że ma zacząć nosić staniki. Kiedy ta tego nie spełniła, to po prostu ją zwolnił, gdyż jako szef ma prawo kontrolować dress code tej dziewczyny.
Nie, szef nie ma prawa regulować bielizny pracownika. Tym bardziej, jeżeli pracownik nie reprezentuje firmy na zewnątrz. Nienoszenie stanika stanowi dziś jedną z opcji ubioru dla kobiety. Jeżeli komuś przeszkadza widok odstającego sutka pod odzieżą, to jest to jego problem i on we własnym zakresie powinien starać sobie z tym radzić. Klepsydra, chcąc niby pokazać hipokryzję Mai, wytyka jej, że nie zareagowała na incydent po drugiej stronie świata.
Szkoda tylko, że Maja Staśko nie była tak bardzo wygadana, kiedy to ludzie w Seattle na Paradzie Równości paradowali nago przy dzieciach.
Szkoda, że nie byłeś tak wygadany w tym temacie, jak w temacie rzekomej szkodliwości aktywistki. Dalej Klepsydra przyczepia się krytyki Mai dla słów Olgi Tokarczuk.
Kolejną dramą, którą Maja Staśko miała w tym przypadku, była nawet wokół polskiej noblistki Olgi Tokarczuk. Kiedy ta powiedziała: nigdy nie oczekiwałam, że wszyscy mają czytać i że moje książki mają iść pod strzechy. Wcale nie chcę, żeby szły pod strzechy. Literatura nie jest dla idiotów. Maja Staśko zdecydowała się odpowiedzieć mówiąc: Tokarczuk nie chce, by jej książki trafiały pod strzechy, bo ona nie pisze dla idiotów. To jest podejście do ludzi, które zawsze mnie mierziło. Pod strzechami mieszkają idioci, którzy nie myślą i nie czują. Nie dość, że to nieprawdziwe, to jeszcze głęboko pogardliwe. Coś trafia pod strzechy jest definicją czegoś, co zostaje szeroko rozpowszechnione i zyskuje popularność. Oprócz tego jest to związek frazeologiczny i nie ma nic wspólnego z klasą społeczną. Maja Staśko w końcu skończyła filologię polską, jak powiedzieliśmy na początku tego materiału, więc najprawdopodobniej zdaje sobie z tego sprawę. Prawda?
On nie jest lingwistą tak samo jak ja, ale ja mam dostęp do internetu i sprawdziłem. To, co zrobiła Maja, to jest dekonstrukcja. Co więcej, to, co mówi, jest spójne, więc znowu Klepsydra po prostu pokazuje swoją złą wolę. Dalej przytacza, jak Maja odnosi się do stanowiska organizatorów ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Jak próbowała oni bronić organizatorów otwarcia Igrzysk Olimpijskich, mówiąc, że wielokrotnie wskazywali oni na Dionizosa i że wcale ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich nie miała nikogo urazić.
YouTuber znalazł natomiast lepszy autorytet.
Jak napisała Barbara Butch, która jednocześnie wystąpiła na Igrzyskach Olimpijskich, to wystąpienie podpisała słowami: och tak, och tak, nowy gejowski testament. A teraz powiedzcie mi, że to nie miało urazić uczuć chrześcijan.
Powiem wam tak w tajemnicy, tylko nikomu nie mówcie, ale osoba, która drukowała Wiedźmina, powiedziała mi w tajemnicy, że Geralt jest transkobietą, więc Wiedźmin jest woke. sto procent info z pierwszej ręki, mówię wam.
Oczywiście, że tak nie jest, bo przecież jak mogłoby tak być?
Na koniec Klepsydra przytacza opinię Mai o nagonce na Amber Heard w kontekście jej sprawy z Johnnym Deppem.
Kobieta od sześciu tygodni jest nękana, wyśmiewana, poniża, komentuje się jej wygląd, ekspresję, emocje. To masowy, ogólnoświatowy bullying i jak do każdego bullyingu łatwo do niej dołączyć. Niestety zapomniała o najważniejszej rzeczy, że to w tym przypadku Johnny Depp wygrał sprawę i to Johnny Depp był w tym przypadku ofiarą.
Depp wygrał tą sprawę nie w ujęciu, że nie był bez winy. Heard złożyła wobec niego roszczenie wzajemne i zostało ono rozpatrzone jako zasadne. Depp musiał zadośćuczynić swojej ofierze zgodnie z wyrokiem. To są fakty. To, co prezentuje Klepsydra, to echo konserwatywnej propagandy. Podsumowując, Klepsydra jest konserwatywnym, proprzemocowym populistą, któremu nie zależy na obiektywności jego materiałów, a na kręceniu klików i przepychaniu konserwatywnego światopoglądu. Co możemy z tym zrobić? Jest taki sposób. Klepsydra powiedział, że
Ona czterdzieści tysięcy ze swojej gaży przekazuje na cele charytatywne. W tamtym okresie mogła otrzymać dwu- albo trzykrotność tej kwoty za jedną walkę.
wymagajmy zatem od niego, aby oddawał trzydzieści trzy procent swoich przychodów na cele charytatywne. Zróbcie mu o tym spam publicznie i prywatnie, ale grzecznie. Co jest jeszcze bardziej ważne, wymagajmy od jego sponsorów, aby robili to samo, czyli przekazywali trzydzieści trzy procent swoich przychodów na cele charytatywne. Piszcie do nich.
Finalnie Maja Staśko łącznie dzięki walkom na High League przekazała prawie sto tysięcy złotych na cele charytatywne.